Witajcie kochani, witajcie, kolejny odcinek o programie Mixx przez 3X. Kochani, do streamowania radia. Jak widzicie, interfejs jest dość czytelny, nie ma tutaj żadnych niespodzianek. Mamy 4 deki, które możemy sobie ustawiać odpowiednio w ramach całego tego interfejsu. Możemy sobie tutaj dodawać różne rzeczy. Jak tutaj się posługiwać tym programem? Chcąc oczywiście zagrać w radiu, no to ustawienia pokazałem już w jednym filmie na moim kanale. Moi drodzy, w ekranie końcowym oczywiście będzie ten film, będziecie mogli sobie go zobaczyć albo podlinkuję Wam go w karcie. Kochani, tutaj podczas trwania filmu. I tak, co my tutaj mamy? Od góry, kochani, mamy tutaj oczywiście ustawienia master volume i takie rzeczy, ale tak. Tutaj mamy 4 deki. Raz, dwa, trzy i 4. Te deki 4, moi drodzy, możemy sobie tutaj w ustawieniach je włączać albo wyłączać, prawda? Teraz mamy 2, a teraz mamy 4. I tak, przydaje się to bardzo, jeśli chodzi o granie. Tutaj możemy włączać i wyłączać różne funkcje, kochani. Na przykład widok BPM, różne widoki, prawda? Wszystkiego tego, co tutaj mamy w programie, moi drodzy. I teraz tak. Już śpieszę Wam powiedzieć, co my tutaj mamy i jak tutaj sobie grać. Ja wychodzę z założenia, że najprostszą rzeczą tutaj w tym programie i najbardziej fajną w tym programie jest interfejs i sposób używania tego programu. Kochani, jest on bardzo fajny, bo mamy dużo skrótów klawiszowych, o których opowiem. Teraz zaprezentuję Wam, jak tutaj sobie grać w tym programie. Otóż odpalamy sobie bibliotekę naszych utworów, przyciskając spację i mamy tutaj szereg katalogów dotyczących naszej muzyki. Ja z racji tego, żeby mi nikt tutaj nie ścignął o prawa do muzyki, skorzystam ze swoich tutaj utworów. Wybieramy sobie folder, w którym mamy naszą muzykę, moi drodzy.
Ja mam tutaj swoje utwory. I teraz tak, kochani, wybieramy sobie jakiś utwór, prawda? Ja sobie tutaj wybiorę muzykę, którą robiłem do radia. Wybieram sobie i tak. Tutaj możemy sobie, moi drodzy, wgrać to na któryś deck. 1, 2, 3 lub 4. I w momencie, kiedy to zrobimy, pojawi nam się tutaj fala dźwiękowa tego utworu i mamy go już załadowane. I będziemy mogli go grać. Ja jeszcze sobie tylko załaduję tutaj na pozostałe. Oczywiście tutaj wszystko zależy od tego, jaką macie muzę, tak? To już jest wasza brocha, kochani, jaką macie tutaj muzę. Tak to wygląda podczas załadowania tracków. Oczywiście tutaj są to dość krótkie fragmenty, więc widzimy je tutaj w całości, kochani. I teraz tak. Bardzo fajną rzeczą i bardzo fajną funkcjonalnością są skróty klawiszowe. Skróty klawiszowe, moi drodzy, czasami działają, a czasami nie działają. W tym sensie, że najlepiej jest kliknąć sobie w obrębie tej tutaj przeglądarki i wtedy one na pewno zadziałają. Oczywiście, jeśli je włączymy tutaj. Włącz skróty klawiszowe. Oczywiście mamy do tego wszystkiego skróty klawiszowe. I teraz tak. Mega wypas, bo tak. Mamy 4 playery, kochani. Moi drodzy, teraz przyjrzymy się skrótom do grania w tym programie. Są fajne, bo każdy player możemy obsłużyć tutaj. Player pierwszy, player drugi możemy śmiało obsłużyć skrótami klawiszowymi, drodzy moi. I tak. Odtwarzanie pierwszego playera to jest literka D, a odtwarzanie drugiego to literka L. I zobaczcie, jak szybko można się przełączać pomiędzy tymi playerami za pomocą skrótów. Po prostu. Możemy oczywiście zatrzymać. Elegancko. To są podstawowe skróty, które warto znać, czyli literka D to jest pierwszy player, literka L to jest drugi player. I teraz tak, jeszcze pozostaje nam obsługa mikrofonu, moi drodzy, która jest dość prosta, ponieważ znakiem tyldy, moi drodzy, to jest taki znaczek pofalowany, włączamy mikrofon.
I tutaj się nam taki znaczek TOK zaświecił, kochani, co pozwala nam właśnie włączyć mikrofon i w momencie, kiedy byśmy mieli ustawiony mikrofon, to oczywiście byłoby to widoczne tutaj na wskaźnikach, tak jak odtwarzany dźwięk. Także tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Pozdrawiam Was serdecznie, polecam tą aplikację do grania. Oczywiście możemy sobie tutaj tworzyć własne playlisty też i gromadzić sobie muzykę właśnie w folderach, a potem ją odtwarzać. No i oczywiście streamować, co jest bardzo fajną funkcją tego programu, kochani. Polecam Wam zapoznać się z większością funkcji w tymże programie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.